Cześć, z tej strony Jarek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak za pomocą takich kołków będę walczył z wampirami na mojej działce, a później wytyczymy sobie mój dom. Zaczynamy! Jak wiecie, słupek graniczny z tamtej strony działki, gdzie jest woda, niestety podczas montażu wody zaginął. Został tylko ten jeden słupek graniczny od strony ulicy, niestety. No i mam dwa słupki graniczne tam od strony płotu, ale to niestety za dużo mi nie da. Są zbyt daleko, żeby tutaj cokolwiek tyczyć. Poza tym tam jest też spadek terenu. Także wszystko, co będę robił, będę się opierał na tym jednym słupku. I może coś uda mi się tutaj jeszcze wymyślić z tym słupem elektrycznym. A więc tak, w pierwszej kolejności ułożę sznurek od tego słupka granicznego do tego słupka, żebym miał tutaj jeden wymiar i tutaj będę w stanie się już trochę odnieść co do położenia domu. Później od tego słupka granicznego pociągnę sznurek gdzieś w okolice tego słupa elektrycznego, ponieważ wiem, w jakiej odległości ten słup mniej więcej jest od granicy działki. Mam to na mapie naniesione, także tym będę mógł się mniej więcej posiłkować. No i później rozpocznę tutaj wytyczanie całego domu. Według mapy wiem, że środek słupa odsunięty jest od granicy działki o około 40 cm. Tutaj nabiję sobie pręta. Jest trochę dalej niż słup, ponieważ 0 na miarce jest też przesunięte i mniej więcej 40 cm wychodzi tutaj. Także na razie sobie nabiję to, a później w to miejsce przesunę ten metalowy pręt. Ok.
Tu wychodzi mniej więcej 40 cm od osi słupa. To jak wiadomo jest to wymiar taki na mniej więcej, ponieważ
Po to Pan Jezus dał nam oczy, żeby robić na oko, nie?
nie będę tyczył dokładnie domu, do tego przyjdzie geodeta i to zrobi. Ja tutaj tylko chcę wytyczyć miejsce na zdjęcie humusu. Humus i tak będzie zdjęty jakieś 1,5 metra, metr ponad obrys budynku, żeby można było później spokojnie dojść z każdej strony. Także te wymiary nie są aż tak bardzo istotne, czy to będzie centymetr w jedną, czy w drugą stronę, to nic się nie stanie. Także tak, niestety ze względu na słońce może mnie tutaj być kiepsko widać, no ale pogoda jest jaka jest. W tą stronę budynek ma być odsunięty około 11 metrów, w tą stronę 5,5 metra. Także biorę teraz sobie miarę, łapę za te pręty zbrojeniowe, które nabiłem. Jedziemy 11 metrów, wbijamy tam pręta 5,5 metra w tą stronę. No i później łapiemy przekątne, wyliczamy, żeby tutaj nam wyszedł równy prostokąt i nabijamy pierwszy słupek budynku. Teraz kolejne dwa punkty do wyznaczenia. W tą stronę 21 metrów 28 centymetrów, a w tą stronę, dobrze, że się przygotowałem, 19,5 metra. Także tutaj nie będzie problemu, bo idziemy wzdłuż sznurka. Z tamtej strony niestety sznurek się już kończy za słupem. 27 metrów będzie zdecydowanie dalej, ale dzięki temu, że tam mam nabity pręt, to będę się trzymał miarą przy tym pręcie i nie powinno być problemów.
Teraz z tamtej strony 11 metrów w głąb działki. I teraz z tamtej strony mam już dwa słupki wbite, także mniej więcej w tą stronę tutaj muszę złapać ten wymiar chyba 21 metrów 28 centymetrów i będzie gitara. Także mam już wyznaczone dwa punkty mojego budynku. Teraz już też będzie prosto, bo z tej strony idziemy tam trzecim punktem i z tamtej strony też trzecim słupkiem. I mamy cały budynek wyznaczony. Zostały mi do wytyczenia dwa ostatnie słupki, ale jak zwykle najtrudniej jest wyznaczyć pierwszy. Mam już tutaj linię z dwóch słupków. Ten słupek oznacza jeden kraniec budynku. Tam mam wyznaczony już drugi kraniec budynku i też mam dwa słupki. Także wystarczy teraz miarkę puścić tak, żeby się pokryła z tym słupkiem i z tamtym słupkiem tak samo. Będę miał skrajne dwa już końce budynku. Tutaj sobie jeszcze od sznurka odliczę te 5,5 metra, żeby to mniej więcej się zgadzało. I budynek jako tako będzie wyznaczony.
Moja krew.
Jedziemy. I teraz tak. W tamtą stronę będzie 19,5 metra.
Także tutaj z tej strony też wytyczamy 19,5 metra. Teraz z tamtej strony tutaj 21 metrów 28 centymetrów i będziemy mieli ostatni narożnik budynku. Czyli tutaj patrząc, przesunąłem słupek jakieś 10 centymetrów. Ten ostatni. Patrząc na zwykłą miarę, wydaje mi się, że nie jest tak źle, jeżeli by mi tylko 10 cm uciekło. Zobaczymy oczywiście, co później geodeta wytyczy. Także udało mi się wyznaczyć wszystkie cztery rogi budynku. Już mi się nawet nie chce liczyć przykątnych, czy jest równo, bo tak jak mówiłem, nie na tym to polega. Jest dzisiaj dosyć intensywne słońce, więc nie wiem, ile tutaj widać, bo w telefonie nie widzę za dużo. Ten słupek jest, ten słupek jest i tamten. Teraz muszę od tych słupków odjąć około metra, żeby jak koparka przyjedzie, żeby ten humus zebrała ponad obrys budynku. Na dzisiaj pracę już zakończyłem. Wszystkie cztery rogi budynku są już wyznaczone. Zrobiłem to w taki sposób, że nie jest jeden narożny, tylko każdy bok jest odsunięty o około metr od krawędzi budynku. Czyli ten słupek i tamten, jakbyśmy tutaj pociągnęli, to jest krawędź budynku.
Ale te dwa są odsunięte właśnie o metr w tą stronę. Tak samo jakbyśmy w tą stronę pociągnęli sznurek od tego w tamtą stronę, to ten słupek też jest tutaj cofnięty o metr. Później ewentualnie dostawię jeden narożny tu z każdego końca, tu i tu, ale to zobaczymy, jak będzie szło. Jeżeli koparkowy przyjedzie i to mu wystarczy, żeby wykopać, bo podejrzewam, że raczej tutaj nie będzie problemu z tym, no to ziemię już będzie można zbierać. Także to ja w tym momencie muszę tylko z koparkowym się umówić, żeby mi tu przyjechał, zebrał ten humus, jakieś 50 cm. No i tyle. I później już tylko geodeta, żeby wyznaczył budynek. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i cześć!
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love.